Na drogach regionu były dziś spore utrudnienia, a to przez protesty rolników w czternastu miejscach województwa opolskiego. Protestujący nie zgadzają się na rozporządzenia związane z Europejskim Zielonym Ładem i napływ płodów rolnych z Ukrainy. Protesty zorganizowali członkowie Agrounii oraz N S Z Z Solidarność Rolników Indywidualnych. Obserwował je Jakub Słupecki.
Nysa, Krapkowice, Namysłów, Opole. To zaledwie cztery z czternastu miejscowości, w których odbyły się dzisiejsze protesty. To miał być wspólny i ponad podziałami sprzeciw wobec działań Unii Europejskiej.
Obostrzenia, które nakłada na nas Unia Europejska, są nie, nie do przeskoczenia, że tak powiem. Jest bardzo dużo norm, nie wiadomo, jak je spełniać, nie idą za tym pieniądze odpowiednie, inflacja idzie do góry, dopłaty nie idą do góry, możemy za te dopłaty coraz mniej kupić.
trzysta pięćdziesiąt ciągników oraz pojazdów rolniczych wyjechało dziś na ulice naszego województwa. Protesty przeprowadzone zostały w każdym powiecie.
Tutaj w Krapkowicach jest nas, chyba będzie sto ponad, może i sto pięćdziesiąt rolników. Przyjechali też z, z powiatu prudnickiego tutaj do nas. Mamy zamiar protestować pokojowo o gdzieś do około godziny czternastej, góra piętnastej, żeby ludziom, którzy będą wracać z pracy, nie przeszkadzać.
Głównym postulatem rolników jest dalsze utrzymanie embarga na żywność przywożoną do naszego kraju zza wschodniej granicy.
Wypracowujemy rozwiązania razem ze stroną ukraińską, które będą licencjonowały napływ tych, licencjonowały produkty z Ukrainy, które będą do Polski wpływały i będzie to wszystko pod dużo większą kontrolą niż do tej pory.
Według najświeższych ustaleń poczynionych podczas Rady AgriFish, embargo na ukraińskie produkty rolne zostało przedłużone o rok. Jest to związane z warunkami, jakie postawiła Polska i wynegocjowanymi ze stroną ukraińską dwustronnymi zasadami przepływu towarów. Równie istotną sprawą są kwestie związane z procedurami dotyczącymi programu Zielony Ład. Jeden z jego elementów zakłada, że rolnik zobowiązany jest do ugorowania czterech procent swojej ziemi. To budzi duże kontrowersje.
Proszę sobie wyobrazić w skali województwa opolskiego. Mamy pięćset czterdzieści cztery tysiące hektarów. Jeżeli cztery procent będziemy ugorować, to są dzisiaj dwa kombinaty Top Farms, czyli ponad dwadzieścia tysięcy hektarów do sugorowania, więc nie do przyjęcia dla rolnika.
Strona rządowa zapewnia, że choć sytuacja była zastana, bo kwestie ugorowania były zatwierdzane miesiące temu, stara się znaleźć rozwiązanie tej sytuacji. Protesty odbywają się również w innych państwach Unii, między innymi w Niemczech i we Francji. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.